Tym razem wybierzemy się trochę dalej, już nie w Częstochowie, też wiersz całkiem nowy, pierwszy. Tutaj Ziemianin nieznany przez to, że w ogóle jeszcze są to wiersze premierowe i specjalnie na Bieszczadzkie Anioły przywiezione. A wiersz ten nazywa się Van Gogh, krzesło tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem. Jestem zmęczonym przybyszem z Polski. Ocalałem prowadzony na krótkim postronku taki sobie drobny cud nad Wisłą. Teraz łapczywie cuduję nad Tamizą, patrzę na twoje krzesło, jest grubo ciosane, chyba po to, żeby się nie zasiedzieć. Zresztą ma już swój wiek, było nie było sto dwadzieścia lat. Migotanie przedsionków serca jest bardziej migotliwe, tym razem ze szczęścia. A we łbie mi huczy klucz żurawi, a może pęk kluczy, bo mam dokąd wrócić.